Te zespoły od dawna czekały na okazję do wyrównania starych porachunków. Która drużyna postawi dziś na swoim? Zobaczymy. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Na trybunach gorąco. Wszyscy liczą tu dziś na niezapomniane emocje. Aż to czuć w powietrzu.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Centra na Tomasza Przykryla. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Oto skład, w jakim zaprezentuje nam się dziś Lech Poznań. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Udane teraz zagranie do środka. Dobry refleks bramkarza, wybita piłka. Marchwiński obronił, ale wciąż niebezpiecznie. Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki. Jacku, można chyba się spodziewać, że rywale będą się dziś szczególnie koncentrować na tym zawodniku. Zlekceważenie go mogłoby się zakończyć katastrofą.
Dwie bramki w ostatnim meczu mówią same za siebie. Jest w takiej formie, że i dzisiaj pewnie też coś dołoży.
Widzimy teraz skład gości na to spotkanie. Strata piłki na rzecz drużyny przeciwnej. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Adresatem tej wrzutki jest Przykryl. Nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Jest uderzenie. Tak, świetnie teraz bramkarz.
Kibice jeszcze nie ucichli, a tu już kolejna okazja. Mają teraz rzut rożny. Popatrzmy.
Naciskali go i wymusili błąd. Wyszedł z piłką poza pole gry. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Nie ma faulu. Czysty, skuteczny atak. Piłka jest jego. Filip Marchwiński. Ach, teraz wydawało się, że ta piłka wyląduje w bramce. Dawid Szymonowicz. Świetna interwencja. Znowu mają piłkę. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Gol! I wybuch radości wśród tłumnie przybyłych kibiców gospodarzy. Doskonale zaczęli to starcie z odwiecznym rywalem. No, tylko teraz nie osiąść na laurach.
Popatrzmy, mogliśmy się spodziewać, że do tego dojdzie. Dominowanie i spychanie do obrony przyniosło skutek. A teraz przewagę widać również na tablicy wyników.
No to mamy jeden do zera. Nie daje sobie w kaszę dmuchać. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Dobrze wybija, już po zagrożeniu. Sędzia pokazuje, że będzie rzut wolny dla Lecha Poznań. Szymonowicz. Twardo, ale teraz będzie niebezpiecznie. Uwaga, dalej groźnie. I mamy kolejne trafienie dla Lecha. Bezpieczna dwubramkowa przewaga.
Ależ bramka! Na powtórce widzimy, jak potężne było to uderzenie. Włożenie tak dużo siły w ten strzał było ryzykowne, ale opłaciło się.
dwa do zera. Gramy dalej.
Kolejorz traci teraz piłkę. Savic. Douglas. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Uwaga, okazja! I jest! Tym samym prowadzą różnicą trzech goli. Po prostu muszą to wygrać.
Mamy powtórkę tej bramki. Wszystko zaczęło się od wzorowego dośrodkowania. Doskonale zaadresował je do kolegi, ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
Mamy gwizdek, było przewinienie. Gra będzie wznowiona od rzutu wolnego. Tak, gwizdek przerywa teraz grę. Będziemy mieli rzut wolny. Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Przerywa to dośrodkowanie pewnym wybiciem. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Sędzia pozwala kontynuować tę akcję. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Jesper Karlström. Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację.
Lechici kontrolują grę, wciąż są w posiadaniu piłki. Bo jaki jest najlepszy sposób na uniemożliwienie przeciwnej drużynie strzelenia bramki? Nie oddawać piłki. Jeśli ty jesteś w posiadaniu, to strata gola w tym momencie nie jest zagrożeniem.
No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Okazja! Jak można nie sfinalizować takiej okazji? Wystarczyło trafić w bramkę.
Tutaj chyba w grę wchodziła zła decyzja. Można było przymierzyć zamiast uderzać na siłę.
Douglas. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce.
Ależ świetnie ułożyła się gospodarzom ta pierwsza część spotkania.
Nie da się ukryć, że ten mecz właściwie już mógłby się skończyć. Jeśli wyjdą na drugą połowę choćby z minimalną koncentracją, to nie wyobrażam sobie, żeby dało się to przegrać. Ciekaw jestem bardzo, czy w drugiej części spotkania utrzymają takie tempo i dołożą tu bramkę albo dwie.
Przykry. Przerwana gra i rzut wolny, ale bez kartki. Żółta kartka za to zagranie.
Słuszna decyzja. Sędzia musi panować nad meczem.
Zdołał bramkarz utrzymać piłkę w rękach. Dobra obrona. Marchwiński. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Dobrze teraz broni, brawo! I świetnie broni, utrzymał piłkę. Milić. Douglas. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Salamon. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Sędzia jeszcze nie gwizdże, stosuje korzyść. Przykryl. Decyduje się na strzał. Broni bez zawahania, łatwy strzał. Lech Poznań bez piłki. Co zrobi sędzia? To chyba będzie żółta kartka, a to by oznaczało, że wylatuje z boiska. Teraz przed szansą. Ależ teraz popis w wykonaniu bramkarza.
Bartosz Salamon. I strata Kolejorza. Mikael Ishak. O, taką interwencję to ja rozumiem. Skutecznie i czysto. Bartkowski. Piłkę przejmują rywale. Celne, prostopadłe zagranie. Blokuje teraz bardzo groźny strzał. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Tomasz Przikryl. Nieudanie teraz. Strata. Przecina teraz dośrodkowanie. Doskonale się tam ustawił w obronie. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Z rożnego w okolice jedenastki. Co teraz? Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Bartkowski. Dawid Szymonowicz. Bezpardonowy atak, po którym zdobywa piłkę. No i będzie aut bramkowy, a zapowiadało się naprawdę groźnie. Musi uważać, rywal go naciska. Nic z tego nie będzie. Sędzia puszcza grę mimo faulu. Jakub Bartkowski. Bartkowski. Znowu są przy piłce. Stefan Savić.
Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Twarde wejście, ale skuteczne. Rusza do przodu skrzydłem, ma sporo przestrzeni. Może... Uwaga, ma szansę! A, teraz pokazał, co potrafi. Lech Poznań rozpocznie grę rzutem wolnym. Dobra interwencja, pewny chwyt. Rzut wolny wykonany nieźle, ale ostatecznie nie zagroził poważniej bramce. O, dobrze teraz adresowana piłka nad głowami obrońców. I cóż, będą musieli budować akcję od nowa. Nie dają mu grać. Próba odbioru i przerwany atak. Było tam przewinienie, ale jednak sędzia pozwala dalej grać. Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut. Jakub Bartkowski. No i przejmuje teraz piłkę. Mamy aut, moment wytchnienia i rozpocznie bramkarz. Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. Gospodarze już chyba nie będą musieli się za bardzo spinać w tej końcówce. Zwycięstwo jest kwestią czasu.
Robili dziś z rywalami co tylko chcieli, właściwie cały czas kontrolowali przebieg spotkania. Trener nie byłby trenerem, gdyby nie miał kilku uwag, ale naprawdę kończący się mecz mogą zaliczyć do udanych.
Bartkowski. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Indywidualna akcja, może być ciekawie. A teraz będzie dobra okazja. Skuteczna interwencja, piłka wybita. Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką, czasem jak widać się opłaca. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, po to jest ławka. Rodzi się kontra, jak to spróbują rozegrać.
Uwaga, okazja! Znakomite zachowanie w defensywie. Znakomite. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Alan Czerwiński. Kolejorz traci teraz piłkę. Mamy doliczone dwie minuty. To niewiele, ale gra była płynna, bez większych przestojów. Alan Czerwiński. I strata Kolejorza. Koniec meczu. Te derby wygrywa Lech Poznań.
Tak, pokazali dziś, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj nic do powiedzenia.